Cześć Dominika, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Witam. Bardzo dziękuję, że zgodziłaś się na ten krótki nasz wywiad. I teraz na początku chciałem się zapytać. Od tego roku, od zeszłego w zasadzie roku uczestniczyłaś w mojej Akademii Matematyki Piotra Ciupaka, moim kursie online. Powiedz na początku, skąd się dowiedziałaś o tym kursie?
O kursie dowiedziałam się od mojego przyjaciela, znajomego, który w tamtym roku, a w zasadzie już 2 lata temu zdawał maturę z, no wiadomo, z matematyki. No i, że tak powiem, polecił mi kurs, ponieważ pomimo tego, że był naprawdę dobry z matematyki, bał się, że coś go zaskoczy i wykupił ten kurs, również z niego skorzystał i, że tak powiem, polecił mi, bo wiedział, że u mnie z matematyką trochę ciężej.
A powiedz mi, z jakiego poziomu startowałaś? Jak to wyglądało u Ciebie na początku? Jak napisać próbną maturę? Jak to było przed tym, jak zaczęłaś mój kurs?
Pierwsze próbne matury były na naprawdę niskim poziomie. Był to poziom raptem może 20, no do 30% nie dochodziło, bo jeszcze matury próbne nie zdałam wtedy. Wtedy podjęłam się kursu maturalnego i już na ostatniej maturze próbnej ten wynik wyniósł około 40-50%, z czego wynika, że jest to naprawdę duży przeskok, a już do samej matury ten wynik się jeszcze poprawił.
To może od razu powiedz, jak przewidujesz na maturze majowej, bo już wyniki są w internecie, już punkty posprawdzałeś. Powiedz, jak to wygląda teraz.
No, według moich obliczeń wynika, że 80% myślę, że będzie na spokojnie, przede wszystkim z zadań zamkniętych. No, że tak powiem, kilka rzeczy nie udało się trafić z zadań, że tak powiem, z zadań zamkniętych nie udało się trafić, a otwarte udało się trafić, co jest naprawdę wysokim osiągnięciem, ponieważ często zadania otwarte są pomijane przez maturzystów.
Często tak się dzieje. No i gratulacje, to jest przeskok o jakieś 50-60 punktów procentowych.
Tak, to jest przełom niesamowity. <laughs> Rodzina też również jest bardzo dumna, bo bała się, że trzeba będzie wykupywać korepetycje, wydawać, że tak powiem, miliony, a, że tak powiem, sama samodzielną pracą systematyczną udało mi się osiągnąć taki wynik.
I to jest właśnie to, co powiedziałaś teraz kluczowe, bo ludzie czasami myślą, że samo wykupienie kursu, czyli zapisanie się na korepetycję już gwarantuje sukces, a tutaj nie do końca tak jest. I to, co wspomniałaś, systematyczna praca. I właśnie a propos tego chciałem Cię zapytać, w obrębie naszego kursu są lekcje online i są lekcje wideo. Powiedz, jak często uczestniczyłaś w lekcjach online?
W lekcjach online w formie live'ów starałam się uczestniczyć w miarę systematycznie. Niestety nie zawsze mi się to udawało, ponieważ, no wiadomo, wypadały różne ważne sprawy, czasami się nawet zapominało i tak dalej, ale nie ukrywam, że te parę, może paręnaście chyba nawet nie, ale myślę, że w granicach 10 live'ów, w których uczestniczyłam, no naprawdę bardzo mi pomogły, bo to jest przede wszystkim praca na żywo.
Tak.
Zadają ludzie pytania, na których my się możemy uczyć, my możemy zadać pytania jak mamy jakieś wątpliwości i to jest niewątpliwie najlepsza forma nauki, która mogła mi się przydarzyć, bo przyniosło mi to najwięcej. Mówiąc szczerze, nie przerobiłam całego kursu, jeżeli chodzi o lekcje wideo z poszczególnych tematów. Przerobiłam wszystkie pewniaki, przerobiłam wzory, których nie ma na maturze, przerobiłam wszystkie takie rzeczy, których mi, że tak powiem, nie powiedział nauczyciel. I myślę, że to było kluczem mojego sukcesu, ponieważ te rzeczy, które już gdzieś tam kumałam, gdzieś tam umiałam, sobie odstawiłam, przerobiłam te najtrudniejsze rzeczy, te pewniaki i myślę, że to było najbardziej ważne.
Czyli też dało efekt. A powiedz jeszcze, ile mniej więcej poświęcałaś na naukę? Ile czasu w skali tygodnia, w skali miesiąca, dziennie ile przeznaczałaś? Jak to w Twoim przypadku było?
Dziennie starałam się przeznaczyć, chociaż jeżeli nie było live'u, to chciałam przerobić może kilka zadań maturalnych i tak dalej. Nie przemęczałam się. To było w granicach może godziny maks dziennie. Jeżeli nie miałam ochoty, po prostu się nie uczyłam. Albo sięgałam po swoją ulubioną książkę, albo sięgałam po inny przedmiot i, że tak powiem, w momencie, kiedy zaczyna się pracę wcześniej, nie mamy tej presji czasu, możemy wszystko sobie przyjemnie przerobić na spokojnie. Najpierw na przykład zacząć rzeczy, które nas interesują, być może które nas ciekawią, jak to rozwiązać i myślę, że po prostu później już przed samą maturą takie stricte, konkretne powtórki najważniejszych rzeczy, które na pewno się pojawią.
Super, super, dzięki za tę odpowiedź. A teraz jeszcze dla osób, które na przykład wątpią w taki sposób uczenia przez internet, powiedz, czy w Twoim przypadku to dobrze działało? Jak oceniasz taką formę właśnie uczenia zdalnego? Bo tutaj praktycznie nie musiałaś wychodzić z domu, logowałaś się na komputerze, miałaś live, rozwiązywaliśmy zadania na żywo. Czy taka forma nauki w dobie internetu, w dobie szerokiej cyfryzacji ma sens i jak ją oceniasz i czy u Ciebie się to sprawdzało?
Ja uważam, że jak najbardziej ma sens, ponieważ sama podchodziłam na początku sceptycznie do tematu, bo jednak jest to gdzieś tam pewne ryzyko, jak na co dzień w internecie, kupienie czegoś w internecie, że nie dostaniemy tego, czego faktycznie byśmy chcieli dostać. Ale powiem szczerze, że tutaj miłe zaskoczenie, ponieważ no jest to jednak forma korzystania z materiałów wtedy, kiedy konkretnie się chce. Mamy wszystko w jednym miejscu, nie musimy szukać po tych YouTubach, w internecie, szukać rozwiązania danego zadania, kiedy mamy wszystko w jednym miejscu. Jest to bardzo ważne. Myślę, że jest to też właśnie forma tutaj już tych korepetycji, ale właśnie przez te webinary i tak dalej, co jest jak najbardziej, wydaje mi się, że super formą dla, no po prostu dla XX wieku, bo, że tak powiem, w dzisiejszym świecie, Tak, że kiedy już jesteśmy tak zabiegani, nie mamy czasu, nie mamy ochoty często chodzić na siłę, że tak powiem, na korepetycje gdzieś tam i płacić ogromne sumy za jedną godzinę, kiedy możemy naprawdę korzystać i uczyć się wtedy, kiedy tak naprawdę chcemy.
XXI już.
Czy to w pociągu, czy to w autobusie, naprawdę zawsze można sobie włączyć chociażby same wideo, nie trzeba rozwiązywać zadań, to naprawdę pomaga.
Dobrze, dziękuję. I na koniec takie pytanie, czy poleciłabyś zajęcia ze mną, czy da się przeżyć te live, webinary, szkolenia ze mną, czy raczej ludzie powinni unikać takiej formy uczenia?
Jak najbardziej polecam wszystkim skorzystanie, może na sam początek, może jakieś pierwsze live'y, coś, żeby ewentualnie spróbować, ale naprawdę, naprawdę warto.
Dziękuję za te słowa. Słuchaj Dominika, jeszcze raz dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas, za to, że zgodziłaś się na nagranie tego naszego wywiadu. Życzę Ci wszelkiej pomyślności i do zobaczenia być może na żywo. Na razie mieliśmy tylko możliwość
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że może to źle brzmi, ale mam nadzieję, że już się nie spotkamy.
w kontekście matematycznym.
Tak jest.
Dobrze, dzięki serdecznie, pozdrawiam Cię, do zobaczenia.
Pozdrawiam również, do widzenia.